Which plant they should collect, suppose leaf, flower.
Dawniej sami lekarze zbierali i przetwarzali rośliny. Obecnie odbywa się to inaczej.
འབྲུག རྒྱལ ཁབ ནང སྨན ད ལྟོ
Farmaceuci zbadali i zidentyfikowali sześćset gatunków.
དྲུག བརྒྱ ཨ ནི ཅིག དེ ད ང བཅས ཀྱི ནང གི ནང པ གི ནང
Zbieramy jednak tylko sto dziesięć gatunków rosnących wysoko w górach i około sześćdziesięciu pięciu strąksa w dolinie.
སུམ བརྒྱ ལས ལྷག དེ ལས ཨ ནི ལག ལེན མི འཐབ པས ཟེར ཞུ ནི། དེ ལས གླང ཐེལ ལོ དེ ང ང ད བ ཅིན བཞི བཅུ དྲུག ཅུ དེ ཅིག།
Ze względu na duże różnice wysokości w Butanie rosną gatunki roślin z rozmaitych stref klimatycznych. Niektóre zbiera się wysoko w górach. Wiele z nich to gatunki endemiczne, charakterystyczne dla Butanu, który sąsiedzi nazywają krainą roślin leczniczych. Na wysokości czterech i pół tysiąca metrów znajduje się suszarnia Lingshi, do której trafiają rośliny. Gdy wyschną, przewozi się je do stolicy. Aby usprawnić produkcję roślin leczniczych, rząd Butanu współpracuje z Komisją Europejską. Uprawy roślin zakładane są też na mniejszych wysokościach, żeby zaspokoić stale rosnące zapotrzebowanie na leki. Zarobki rolników uprawiających rośliny na dużych wysokościach wzrosły dzięki rocznej produkcji sięgającej trzydziestu pięciu ton. Roślin wystarcza też na pokrycie lokalnych potrzeb. W Butanie, inaczej niż w wielu innych krajach, rząd wspiera rozwój Sowa Rigpa, medycyny tradycyjnej. Co więcej, lecznictwo jest bezpłatne. Poza Butanem tylko w Mongolii leczenie metodami tradycyjnymi jest finansowane przez rząd.
Since Buddhism has become an integral part of Bhutanese lives, you will see so much of influence even in the uh, government policy making procedures.
Buddyzm stanowi nieodłączny element butańskiej codzienności. Jego wpływ widać nawet w sposobie działania państwa.
And that's the very reason why Bhutan has come up with this novel idea of gross national happiness.
Właśnie dlatego w Butanie pojawiła się idea produktu narodowego szczęście.
The concept of gross national happiness was enunciated by uh, the present king of Bhutan, uh, His Majesty Jigme Singye Wangchuck.
Była to inicjatywa obecnego króla Butanu, Jigme Singye Wangchuka.
It simply says that material development is actually secondary to emotional and psychological well-being.
Koncepcja głosi, że rozwój materialny jest drugorzędny względem kondycji emocjonalnej i psychicznej.
Gross national happiness uh, develops something that which, which was already there.
Nazwa Produkt Narodowy Szczęście określa coś, co istniało już wcześniej.
But, but hang on onto that. Uh, and I think other countries, actually it should come out in the world as a concept, and, and, and the whole world should try to discuss what is it, and, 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 and because, I mean, all people want happiness, <laughs> and all people want to avoid suffering.
Tę ideę można by szerzyć także w innych krajach. Cały świat powinien zastanawiać się nad jej sensem. Wszyscy marzymy o szczęściu, chcemy uniknąć cierpienia. To powszechne pragnienie, które jest żywe nie tylko w Butanie.
Uh, so it's very actual for everybody, not only for Bhutan.
What it really does is that it makes people think, what is happiness actually?
Ludzie zaczynają się zastanawiać, co to jest szczęście, jak można je osiągnąć.
How will we achieve happiness? What, what does it include?
Od czego zależy?
Does it include healthcare?
Czy potrzebujemy opieki medycznej, edukacji?
Does it include education? So where in other countries we're always talking about the national product, and here we're actually talking about gross national happiness.
Gdy w innych państwach liczy się produkt narodowy brutto, u nas mówi się o produkcie narodowym szczęście.
And it's a much better idea actually to see it in this way, because it makes people responsible for their, for not only for themselves, but also for other people and for the developing of the whole country.
To o wiele lepsze podejście. Uczy człowieka odpowiedzialności. Nie tylko za siebie, ale też za innych, za cały kraj.
We must